A, godziny wieczorne na dyspozytorni będą mieć niezły ubaw. Będzie się działo.
<laughs> Wieczór jest najgorszy, wiesz? Najwięcej strzelanin. Bo jeżeli cię to przerasta, że możesz zginąć, to wiesz, no.
Wiesz co, ja tam... Nie przerasta mnie to, nie boję się śmierci.
Odejdź, nie?
Wiesz co, kiedyś widziałem taką sytuację, jak byłem małolatem. No gość miał jamnika, wiesz o co chodzi.
Mhm.
I szedł po drugiej stronie gość z wielkim psem.
No, no.
I ten wielki pies się mu zerwał i zagryzł tego jamnika na moich oczach. Rozumiesz, o co chodzi? Rozpił go, rozerwał go. Ja byłem w ciężkim szoku jako małolat.
No.
Wtedy skumałem, że życie to nie jest taka bajka, że w każdym momencie może przybiec wielki pies i cię po prostu zjeść. Kumasz? Ja się tego nie boję.
Ty to jesteś gość w takim razie.
Yeah.
Wiesz, dokładnie.
6 8 13.
Tak.
Jesteśmy na Meteor Street, wchodzimy na Winwold Boulevard.
Dobrze.
Widzimy czarnego, zwykłego Caddy. Albo to jest zwykły samochód, może to nie wiem, zwykły, nie? Jak go nazwać? Nie znam się na markach ogólnie.
O, sedan. Nie musisz mówić Marek, wystarczy, że powiesz czarny sedan i ja.
Ty mi nie mów, co mam mówić, psie jebany. A, przepraszam, jestem Hoganem, przepraszam. Nie, to był Nie powiedziałem tego oczywiście.
Pojedziemy zatankować.
Jasna sprawa. To 6 kilometrów stąd. Myślisz, że zdążymy?
No musimy spróbować, musimy pojechać, bo później nas porucznik widzisz, co się dzieje. Nie pojedziesz i później na tej odprawie oczywiście gada. I przy takiej głupoty.
Jasne.
3-7-13, pokaż nas w reakcji na kradzież wózka sklepowego w kodzie trzecim.
No i teraz się gość doigrał, <laughs> haha.
I teraz jedziemy.
Dojedziemy z k***nego, sklepujemy. No, słyszałem w ogóle, że kilka sklepów splajtowało, bo ludzie nie mieli w czym wozić zakupy.
Bardzo dobrze. No.
Nie na mojej zmianie, tu. Sorry, na małym radiowozie.
Nie, jedziemy.
Sorry, okej.
Ej, no.
Przepraszam, a mogę,
Hogan.
Charlie Control, mam zatrzymanie do salonowego Oracla
przepraszam, czasem mnie ponosi. Ogólnie ludzie mówią, że dużo gadam, mało robię, ale chyba to się zmieni, bo trzeba coś
No.
655, własność State Capitolu, San Andreas
zrobić.
O, co robimy teraz?
Avenue na wschód, na zachód,
Działamy. Zjeżdżasz z lewego pasa.
Mamy to. Bombę, 3 kilometry do pierwszej akcji. Nie wiem, czy do niego na początku strzelać z tasera, czy od razu do kulkę mu pruć.
Dobrze, będzie dobrze, jedziemy.
Sierżancie, tylko holownik ma dwa miejsca. Jest kierowca i mamy jeszcze jedno miejsce.
Cholera, jedź, ja pojadę tam z chłopakami.
A possible stolen vehicle.
Innym wozem. Spotkamy się na Egzotiku, nic nie narób żadnych głupot.
Jasne, czyli jadę po prostu z kierowcą, tak?
Tak.
Address in progress.
Świetnie, do zobaczenia na egzotiku.
No, do zobaczenia.
Czekałem tylko, żeby zostać sam. Ale to sobie pojedziemy, myszuńko, koteczku. Słodziaszku mój, pojedziemy sobie.
Address in progress.
Zatańczymy, <laughs>
Awans dostałem.
Ja podobnie. Byłem, proszę pana, przenieśli mnie dzisiaj z jednostki, z jednej stacji na drugą. 4 levele wyżej, z dwójki na szóstkę.
O, czyżby...
Gunshots reported.
Czekać. Czyli był pan oficerem, a teraz jest sierżantem?
Address in progress. Gunshots reported.
Znaczy jestem kadetem, proszę pana, tylko przenieśli mnie z jednej komendy na drugą, na stację, proszę pana. Tak.
A, o to chodzi.
Tak.
No.
Myślę, że taki awans szybki poszedł w górę.
No, nie do końca, ale jak mówię, no tutaj będziemy działać w bardziej mocniejszej grupie, no i teraz właśnie jechaliśmy na niebezpieczny, proszę pana, napad. Wtargnięcie na teren sklepu.
I to gdzie? Na Sandy? Na Paleto?
No, dostaliśmy zgłoszenie w okolicy, proszę pana, Sandy. Nie słyszał pan może o ludziach, którzy, nie wiem, handlują wózkami, napadają na wózki, pchają, mają wózki, wózki ogólnie. Coś pan słyszał?
Ale wiem, że jakiś gościu coś handluje z złomami i tak dalej na Benysie, tylko tyle wiem.
6L13 zajechaliśmy na egzotyka z radiowozem. No bo rozpalisz. Okej, można popytać. Wie pani, bo jesteśmy na tropie szajki, która prawdopodobnie okrada okoliczne sklepy. No i przez to, po pierwsze, sklepy nie mają jak klientów zaopatrzyć, no bo klienci mają jak
Jest jakiś kapitan? Znaczy ten.
Jezus Maria.
artykułów wsadzić.
Przepraszam.
Można go zawołać?
Co jest?
Co to za ludzie?
Banciory.
Te morderca, ja się boję, proszę pana.
No sobie schodami.
Spokojnie, Hogan von Kafemüller jest na miejscu.
Boję się.
Bandziory zostali schwytani albo przewożeni są.
No już, przy schodach.
Ja mam 45 lat. To nie będę biegał. Robię po szkoleniu, to odpocznie, tak żeby leciał. Musisz być jak pitbull.
Jasne.
Musisz być jak pitbull i
Dobra, jasne.
Właśnie,
gonić.
Dogonić.
musisz być jak kurwa pitbull, taki kurwa twardy. Rozumiesz?
Dokładnie.
Jasne.
Twardy, kurwa, ma być klasa.
Muszę trochę więcej pobiegać na siłce, żeby zwiększyć formę i kondycję. Będę szybszy.
No nawet nie po siłce, kurwa, wiesz, do lasu se pobiegać, co nie, fajne powietrze. Nie?
Tak jest, wszystko się podoba.
Co?
Nie, nic.
Nie, świeży się chyba zakochał.
Świeży się co?
Świeży się chyba zakochał.
Masz taką ksywę, świeży?
Nie no gdzie?
Kto się zakochał?
W służbie.
Pan się zakochał?
Zakochałem się w
Boże, Boże.
Dawaj, pitbull, atakuj.
służbie temu państwu.
A, ja już myślałam, że jakaś piękna kobieta. Albo facet.
Eee.
Nie mi oceniać oczywiście, ale tak.
Nie, nie mam czasu na takie bzdety, bo teraz służę temu miastu.
Różnie to bywa.
Nie mam czasu na takie.
Rozumiem, rozumiem.
No. Są tylko żarty moich przełożonych.
Z jednej strony dobrze, że żartują, bo by było za nudno wtedy.
O, oczywiście zgodzę się z panienką. A żarty moich przełożonych są naprawdę bardzo zabawne.
No. Idę na kibel.
Idź, idź.
Jasne.
Masz wszystko?
I ja?
Nie, kolega, kolega.
<laughs>
Spokojnie, k***a, ty. Hogan.
Jak?
Nie sraj na robocie, Hogan, pamiętaj.
Hogan. Hogan van Kafemula.
Najważniejsza zasada, nie srać na robocie, nie?
Sierżancie, srałem przed wyjściem ze stacji.
Dobrze, słuchaj, mieliśmy.
Chyba wyczuwam u pana jakiś stresik.
Niech pani mu nie wchodzi na banie, bez takich słów. Dobra, mamy to wszystko?
Może być... Jest dobrze. Tak. Prowadź mnie do 415.
6 Adam. 6 Adam do kontrol, pokaż mnie w reakcji na 415 i tam nie wiem, gdzie to jest, na Jamestown.
Dobrze, dobrze.
Coś takiego, coś wiesz, jak czasami mamy na coś lecimy, to se wiesz, mów gdzie, mów nawet do siebie albo na głos do nas.
Czyli 6A13. Prowadź mnie, jedziemy na narkotyki. Na radio też mam, tak? Dobra, jasne.
Oj, no nie wiem, Carter.
Dawaj, lecisz.
Jedziemy.
No to dawaj,
Nie
Ale teraz? Nie, nie,
zgłaszaj to.
gluźnej.
nie, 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 nie. Może wy.
No jak? A kiedy?
No dawaj, nie peniaj.
6A13, prowadź mnie na 415 na Corfzone Avenue.
Dobrze.
No i kurczony.
Teraz tak. Dobra, i teraz lecisz tak. 6 Adam 13, pokaż mi kod 6 na 9183.
6 Adam 13, podaj mi kosz szósty na 983.
No i zajebiście, ty.
No lecimy. No i zobacz, jak stary gliniarz.
To się kurgałeś.
Dobrze. Teraz mamy sprawdzić teren, tak? Motocyklista. Prawdopodobnie na Sanchezie lub Manchezie odjeżdżał.
No.
Czarny plecak, czarny kask, szary long sleeve, jasne dżinsy.
Okej.
Prawdopodobnie to mógł być... Upewniał się, czy jego miejscówka jest czysta.
Dobra, znasz się na widzę, tak?
Znam się na wszystkim. Miałem naprawdę sporo czasu. Na stacji numer 2 oglądałem sporo seriali. Wydawać to się może śmieszne, ale akurat sporo wiedzy pozyskałem. Wiedzy operacyjnej i to, jak działają inni ludzie. Dzięki właśnie serialom.
Zajebiście.
Słuchajcie, tutaj miejscowa powiedziała, że kręcą się jakieś pieprzone gówniarze z czymś
27 do kontrol. A mamy czwórkę tego poprzedniego
Moim zdaniem ta
dziwnym, ale...
interesariusza złapany z Panorama Drive.
może kłamać.
Widzisz?
Zajeżdżam tylko czwórkę i zamknę czwórkę.
Zapłacili jej za to, żeby tak gadała, żeby nas stąd spłoszyli.
No.
Ale...
Rozejrzę się jeszcze.
Dobra. Robić, ale się nie narobić.
A, rozumiem.
No ale mamy za czerwone światełko.
A daj mi siódemkę na dowódcę około 3 minut.
Ojej, okej. 6 Adam 13.
Do kontrol pokaż nam czwarty
6 Adam 13. Podążamy za czarno szybko pędzącym samochodem. Zatrzymał się. Co teraz powiedzieć?
Dobrze.
Kontrol do Adam 13, proszę nie wchodzić w komunikację.
Już ci wszystko mówię, spokojnie.
Przepraszam, zdenerwowałem się.
A luzie, a luzie.
A possible stolen vehicle.
To co wyłączyli, pozostań w pojeździe. Ręce na kierownicy i wykonuj polecenia.
740 na reakcję na pojazdu w północno-zachodniej części.
Mogę coś przez megafon coś powiedzieć? Dobra, następnym razem.
Jacha, jak chcesz to mów.
694, tak? Czy co?
C649. Charlie 649.
No wiem, wiem, wiem. Jest, mamy cię, mamy go. Cypher, właściciel Louis 21, 21.
Dobra. Cypher, coś tam jest? 21.
Louis 21, aha.
Okej.
A drug deal in progress.
Dobra.
Nie chcę być rasistą, ale będę to prawdopodobnie z Oni się tak dziwnie nazywają.
Dobra, broń pogotowiu w razie czego.
Jasne.
Dobra, wysiadamy do niego.
A tu coś jest napisane jeszcze 304 Siergiej Bojka.
Może współwłaściciel. Zobacz dokładnie.
A, tak. Ten Siergiej Bojka był kiedyś zatrzymany. Jest zdjęcie w jego papierach. Ty, ale gość ma listę.
Dobra. <laughs> Ty, daj zobaczyć.
Raporty ma.
Słuchaj, potrzebowałem driving license, dokumenty pojazdu.
Hogan, kurwa, rękę na pasie.
Nie mam kwitów, no nie mam kwitów, nie będę oszukiwał, nie mam kwitów przy sobie. Nic, ani ID, ani dokumentów pojazdu. Jestem współwłaścicielem tego pojazdu. Właścicielem jest Louis 21.
Hogan, co robimy w takiej sytuacji?
Ta?
Co robimy teraz, jak on nie ma dokumentów?
No wyciągać go! Pod ściany sprawdzamy!
Słucham? Za co? Halo?
No bez dokumentów może być kradzione. Ty mnie tu nie będziesz wybamamuszał.
Jak?
Może ty stare lisy na sztuczne witaminy i maliny wyrobisz. Pod ścianę sprawdzamy go.
Ale moment, halo, panie władzy, jakie maliny, jakie maliny? Przecież nie mam żadnych malin, spokojnie, przecież ja
Dobra, driving license jest?
nie mam przy sobie kwitów, no mówi pan przecież normalnie, no jakbym miał, to bym okazał, no.
Więcej szacunku.
No, słyszałeś?
Słuchaj, ja mam dzisiaj pierwszy dzień, a ty masz dzisiaj dobry dzień. Puścimy cię, dostaniesz upomnienie, ale jak jeszcze raz cię spotkamy bez dokumentów, to od razu cię biorę na bęben, od razu cię wyciągam z samochodu, glebuję ci i cię sprawdzam. I nieważne, czy będziesz miał papierosa, Johna. Ja zrobię tak, że będzie źle. Więc proszę następnym razem, z szacunku do mnie, do sierżanta i do tego miasta, miej przy sobie dokumenty, obywatelu Siergiej.